Witam bardzo serdecznie wszystkie osoby spod znaku wagi w horoskopie miesięcznym na lipiec 2021 roku. Jeżeli jesteś nową osobą na moim kanale, to serdecznie zachęcam Cię do subskrypcji mojego kanału, abyś była ze wszystkim na bieżąco oraz abyś nie przegapił, nie przegapiła horoskopów na następne miesiące. Moi drodzy, pamiętajcie, że horoskop, który dla Was przedstawię, jest horoskopem ogólnym i nie z każdym wszystko będzie musiało rezonować. Jeżeli ktoś z Was potrzebuje porady indywidualnej, serdecznie zapraszam do kontaktu. Mail kontaktowy do mnie znajdziecie w opisie tego filmu. Dobrze, moi drodzy, myślę, że możemy już przejść do horoskopu. Waga i lipiec 2021. To będzie czytanie ogólne, horoskop ogólny. Zobaczymy, jakie tutaj energie będą dla zodiakalnej wagi. Zodiakalna waga i lipiec 2021. Jakie tutaj energie się pokażą dla zodiakalnej wagi? Przepopatrzmy, jakie tutaj energie się pokażą dla zodiakalnej wagi. Ogólna energia miesiąca. Karta głupca. Wagi będą chciały rozpocząć w swoim życiu coś nowego. Będziecie chcieli wejść na zupełnie nową ścieżkę swojego życia. I może to być związane z różnymi dziedzinami życia. Może to być związane z nową sferą zawodowo-finansową, jak również może być to związane z nową relacją emocjonalną z osobą, której jeszcze nie znasz i która w lipcu dopiero pojawi się w twoim życiu. Mam wrażenie, że wagi będą chciały troszkę odpocząć w lipcu i będą chciały poczuć się jak dziecko. Być może warto, aby co niektóre wagi, które rozwijają się duchowo, popracowały nad swoim wewnętrznym dzieckiem, popracowały nad swoimi przeżyciami z dzieciństwa, jeżeli mają jakieś, które powodują w nich jakieś przykre wspomnienia. Tak czy inaczej mam pokazane, że zodiakalne wagi będą w tym miesiącu chciały cieszyć się życiem i podejmować spontaniczne decyzje. A zobaczmy, co może Wam w tym miesiącu poprzeszkadzać. <clears throat> Powroty do przeszłości. No właśnie. Wy nie powinniście w tym miesiącu wracać do przeszłości. Tak jak powiedziała pierwsza karta, powinniście rozpoczynać wszystko to, co nowe. Wszystko to, co nowe, jest dla Was dobre. Nowa praca, nowa osoba do związku. Jeżeli będziecie chcieli wracać do starej pracy lub do osoby, z którą już wcześniej byliście w związku, czyli tak zwanie będziecie chcieli wejść jeszcze raz do tej samej rzeki, to karty pokazują, że nie jest to kierunek dla Was. Wszystko to, co nowe, jest dla Was dobre w tym miesiącu, a powracanie do tego, co już było, może spowodować u Was negatywne energie i przykre sytuacje. Zobaczmy, jaka jest podstawa naszego czytania. Dwójka mieczy, no właśnie, z jednej strony chcecie czegoś nowego, z drugiej strony ciągle jesteście w starej energii i nie potraficie z niej wyjść. Karta pokazuje mi tutaj to, że wy, moi drodzy, nie potraficie podjąć decyzji. Mam wrażenie, że jesteście w takiej strefie bezpiecznego komfortu i boicie się rozpocząć czegoś nowego, pomimo tego, że chcecie rozpocząć coś nowego, bardzo chcecie i bardzo tego potrzebujecie, ale wy jeszcze na ten moment nie potraficie tego zrobić. Być może chcecie odejść ze starej pracy i pójść do nowej. Być może chcecie odejść od starego partnera, bo już macie go serdecznie dosyć i znaleźć nowego partnera, ale boicie się. Boicie się i nie potraficie jeszcze podjąć tej decyzji. I nieumiejętność podjęcia tej decyzji jest tutaj dla was bardzo męcząca, gdyż wy tutaj ciągle rozmyślacie, czy ja powinnam zostać w tej starej pracy, czy ja powinnam zostać z tym starym partnerem i ciągle jesteście w takim impasie, w takiej dziurze, z której nie potraficie się po prostu wydostać i się tak w niej męczycie, gdyż nie potraficie z niej wyjść, nie znacie sposobu. Z jednej strony wasze serce ciągnie was do nowego, a rozum mówi nie, nie, może to jest niebezpieczne, może ja sobie nie dam rady, może to będzie coś niekoniecznie dla mnie dobrego, to nie ta ścieżka. Musicie się zastanowić tak naprawdę, czego chcecie od życia. Zobaczmy wasze głowy. Ach, widzicie, i to jest właśnie ta zbieżność. Z jednej strony wy chcecie czegoś nowego, a z drugiej strony ciągle myślicie o tym i przyciągacie do siebie energię powrotu różnych sytuacji z przeszłości. Ciągle myślicie o tym, że chcielibyście, aby jakiś były partner do was wrócił, aby jakiś były partner się do was odezwał, aby pracodawca, gdzie wcześniej pracowaliście, się do was odezwał i zaproponował nową pracę. I pomimo tego, że z jednej strony połowa wag waszego środka chce iść w nowe, to druga połowa blokuje tę nowość i ciągle przyciąga do siebie energię i takie myśli, a może jednak ta stara oferta wróci, a może jednak ta osoba się do mnie odezwie. No musicie się zdecydować, gdyż tutaj są karty bardzo zbieżne, mówiące o tym, że nie potraficie podjąć ważnej życiowej decyzji, a los może was właśnie prędzej czy później zmusić do podjęcia tej decyzji, gdyż nie można żyć całe życie w impasie. No tak się po prostu nie da.
Zobaczmy, co w tym miesiącu od Was odchodzi definitywnie. No, bardzo dobrze. Odchodzi bieda, odchodzi zubożenie, odchodzi poczucie straty, czyli jeżeli mieliście jakieś tutaj gorsze sytuacje zawodowo-finansowe, czy gorzej się czuliście w środku, na przykład mieliście takie poczucie wewnętrznej pustki, to ja mam pokazane, że wraz z nowym miesiącem na szczęście to odchodzi. Odchodzi od Was jakieś zubożenie, czy to materialne, czy to emocjonalne, czy to duchowe. A zobaczmy więc, co nowego w tym miesiącu do Was przychodzi. A przychodzi do Was nowy potencjał i chęć działania. Będziecie chcieli zrobić coś nowego. Mam wrażenie, że uda Wam się przezwyciężyć te blokady, gdyż As Buław mówi o nowym potencjale i o zrobieniu czegoś nowego, przejęciu inicjatywy, przejęciu tej pałeczki i zrobieniu czegoś nowego. Często jest to jeszcze nieprzemyślane, jest to jeszcze niepewne, ale jest to bardzo kuszące, gdyż całe płonie. Jest tutaj ogromna poczucia żądzy zrobienia czegoś nowego i będzie ona bardzo silna, przez co no chyba uda się jej no po prostu was poskromić, tak, tej żądzy. Aż karty lecą, widzicie, jakie macie mocne czytanie. Bardzo ładne. Zobaczmy, jak wy będziecie podchodzili do tego miesiąca. Królowa kielichów, a wagi będą podchodziły bardzo delikatnie, bardzo subtelnie. Będziecie gotowe pomóc każdemu, kto o tę pomoc poprosi. I mam też takie wrażenie, że ludzie będą w tym miesiącu przychodzili do was po rady, gdyż macie w sobie coś takiego, że potraficie dobrze doradzić, że potraficie pomóc i ludzie to w was doceniają i również w tym miesiącu powinno to zostać po prostu docenione. Także przygotujcie się na to, że ktoś przyjdzie do was z prośbą o pomoc, ale ja nie widzę tutaj na razie jeszcze prośby finansowej o pomoc, tak, materialnej, tylko bardziej pomoc duchową i wsparcie emocjonalne. A zobaczmy, jak będzie do was podchodziło otoczenie w tym miesiącu. Otoczenie będzie podchodziło do was dość mocno, dość chłodno i dość solidnie, czyli jeżeli wy będziecie w takiej energii niezdecydowania, nie będziecie wiedzieli, co macie zrobić i ktoś to zobaczy, to szybko sprowadzi was na ziemię, szczególnie jeżeli jest to jakiś starszy mężczyzna od was. Jeżeli wy pokażecie jakiemuś starszemu, stanowczemu mężczyźnie z waszego otoczenia, że wy nie wiecie, co robić, czy nie potraficie podjąć jakiejś decyzji odnośnie tego, czy zostać w czymś starym, czy pójść w nowe, to ten mężczyzna bardzo szybko sprowadzi was na ziemię, gdyż to jest cesarska energia. Zobaczmy, jakie są tutaj nadzieje lub obawy tego miesiąca u was.
Ja mam wrażenie, że wy macie nadzieję na jakieś spotkanie lub na jakieś pojednanie z mężczyzną. Czyli to jest jednak bardzo silne. Z jednej strony się tego boicie, a z drugiej strony bardzo tego chcecie. Chcecie pojednania z jakimś mężczyzną, chcielibyście się spotkać z jakimś mężczyzną i ja mam wrażenie, że wy bardzo tego oczekujecie. Bardzo tego chcecie i bardzo liczycie na to, że uda wam się w końcu spotkać z jakimś mężczyzną w lipcu, z którym albo nigdy się wcześniej nie widzieliście, albo widzieliście się z nim dawno temu i chcielibyście się zobaczyć raz jeszcze i macie właśnie w lipcu taką potrzebę, aby doszło do takiego spotkania i podczas tego spotkania wyjaśnienia pewnych kwestii. I zobaczmy, jaki jest wynik tego miesiąca. <laughs> No uda się wam, karta gwiazdy, fantastycznie. Macie bardzo ładne czytanie, moje drogie wagi. Karta gwiazdy mówi o tym, że uda wam się osiągnąć sukces i mogą się w tym miesiącu spełnić wasze marzenia, tylko musicie rozpocząć nową drogę, wszystko to, co stare, pozostawić za sobą, przejąć kontrolę nad swoim życiem i jest tutaj przy was spełnienie. Czyli jeżeli wybierzecie tę nowość, chwycicie tego asa buław i pójdziecie w tę nową stronę, to uda wam się wszystko, czego sobie zapragniecie, czy to w sferze zawodowej, czy to w sferze emocjonalnej. Ślicznie Wam dziękuję, moi drodzy, za obejrzenie tego horoskopu. Jeżeli on się Wam podobał, to zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał. Jeżeli ktoś z Was potrzebuje porady indywidualnej, to serdecznie zapraszam do kontaktu. Ja tymczasem życzę Wam udanego miesiąca i pozdrawiam serdecznie. Pa!